Szanowni Państwo, wiekopomna chwila, wiekopomny dzień, wiekopomny film. Stało się. No i mamy dalsze wzrosty na WIG-u 20. Czyżby ktoś nam robił małego psikusa przed wyborami? Czyżby WIG20 był artyfikalnie pompowany tuż przed wyborami, aby polepszyć nam humory w sprawie wybrania prezydenta Polski na tego, który jest wskazany przez obecny rząd, tak jak to zrobiono z obniżeniem oprocentowania tuż przed wyborami, przed tymi wyborami i tamtymi wyborami. Szanowni Państwo, 2842, tyle kosztuje WIG20 i no to na pewno cieszy oko, cieszy duszę, cieszy każdego Polaka oczywiście. Jednak no pamiętajmy, <laughs> że to może być jeden wielki psikus, jednak prawdą są liczby, no i my do tego tutaj sobie się przykleimy. No i tutaj musimy świętować to, że no, WIG20 kosztuje 2842. Kto wie, może niedługo będzie kosztował tyle samo, co mniej więcej w roku 2011, szanowni Państwo, czyli 14 lat temu osiągnie WIG20 poziom sprzed 14 lat i będziemy, szanowni Państwo, to świętować, że WIG20, 20 największych spółek notowanych na polskiej giełdzie, w znacznej części są to spółki Skarbu Państwa, kosztują tyle samo, co 14 lat temu, albo tyle samo, szanowni Państwo, co tutaj widzimy jeszcze dawniej, bo w 2008 roku już tyle spółki Skarbu Państwa kosztowały, no ale jeszcze tutaj bardziej zaskoczę wszystkich szanownych widzów i słuchaczy. W 2006 roku, czyli 20 lat temu, WIG20 także kosztował tyle samo co dzisiaj, a w roku 2000, czyli 25 lat temu, WIG20 kosztował 2514, a dzisiaj to 2842. No, szaleństwo niesamowite. To oczywiście dla niewtajemniczonych to troszeczkę, <clears throat> no tak zlałem tą cenę, olałem tą cenę, porównując ją do tych cen z 2011, 8, 5 i 99, 2000, proszę bardzo, to prawie 99 był właściwie. Dlatego, że szanowni Państwo, już taka cena została osiągnięta wiele lat temu. Wiele lat temu, ja ciągle to tłumaczę, WIG20 to nie traktujmy tego jako jakkolwiek sukces. Oczywiście WIG20 jest coraz droższy i my się z tego jakoś tam cieszymy, że to się dzieje. Ale to jest ta sama cena, to jest ta <laughs> sama wartość, co nominalna, co 25 lat temu, 20 lat temu, szanowni Państwo, to 14 lat temu. Cieszymy się z tego niesamowicie, jest to warte odnotowania.
Taka jest rzeczywistość, że pierwszy raz od wielu, wielu lat, a właściwie tutaj jeszcze taka można by było powiedzieć, że między rokiem 2009 a 2014, czyli też przez 5 lat WIG20 się nie zawalił wtedy. A tak, no, WIG20 za każdym razem się zawalał, zawalał się ciągle. Proszę bardzo, tu mamy ten WIG20, on się zawalał ciągle. WIG20 polega na tym, o co w tym wszystkim chodzi, dla niewtajemniczonych, którzy jeszcze nie oglądali filmów na temat WIG20. Dla niewtajemniczonych to proszę bardzo, WIG20 generalnie rośnie i się zapada, rośnie się zapada, rośnie, zapada, rośnie, zapada, rośnie, zapada, rośnie. Tak? No i w tym momencie się jeszcze nie zapadł, a urósł, prawda? Tylko że no i o co w tym wszystkim chodzi? No to chodzi, że WIG20 rośnie i zapada, rósł i zapadał się, może zaraz znowu się zapadnie z zegarkiem w ręku, prawda? I gdy WIG20 wzrasta, to wtedy go można sprzedać, prawda? No bo zaraz się zapadnie, no i można go odkupić z powrotem. Potem on sobie rośnie, że można go sprzedać z zyskiem, tak? No on się potem zapadnie i można go odkupić z powrotem. Taniutko. No i tak sobie, szanowni państwo, WIG20 rósł i zapadał przez 30 ostatnich lat. No tutaj mamy rzeczywiście ten rejon od 9 do 14 roku, że właściwie się nie zapadł, no ale przyszedł Kaczyński, Morawiecki i Duda i się zapadł. Taka rzeczywistość, no ale wcześniej też rządzili tam ci się zapadał. Rzecz jest w tym, szanowni państwo, że dzisiaj, jeżeli bierzemy pod uwagę fakt, że cena to cena, a cena na przykład złota wzrosła 900% od 2006 roku, to weźmy sobie tutaj, mamy, gdzie mamy 2006, 3, 4, 6, o, tu mamy 7 rok, prawda, tu mamy 7, 6, tak? Proszę bardzo, proszę bardzo, tutaj mamy 2006 i 7 rok. Tutaj złoto kosztowało, będę to liczył w funtach, bo dokładnie w funtach pamiętam, w dolarach było 250, w funtach pamiętam, to było 300 funtów za jedną uncję. I do dzisiaj, szanowni państwo, złoto wzrosło do 2600 funtów kilka tygodni temu. Dzisiaj to tam jest prawie 2500, tak? Mała korekta. Co to oznacza? Szanowni państwo, że złoto od 2006-2007 roku wzrosło 900%. Tak? Tak? 900%. 900 zł, 900, 800% w zależności kiedy byśmy kupili. 900, 800%. Tak? W zależności w którym miesiącu. A WIG20 od tego momentu stracił. No stracił, bo był napompowany, tak? Znaczy napompowany, no tyle kosztował.
Chodzi o to, szanowni państwo, że WIG20, proszę bardzo, tutaj mamy ten 2000 rok, to jest cena, której WIG20 nie przekracza znacznie i on się po prostu zapana. Czyli on to tak jakby złoto rosło i spadało, rosło i spadało, rosło, a jest to bzdura, tak? To tak jakby cena nie, to tak jak jednego, to tak jakbyś miał dom i dom w 95 kosztowałby 1 000 000 złotych, a potem tam za 2 lata pół miliona, znowu milion, pół miliona, milion, pół miliona, milion, pół miliona i tak przez 30 lat co 3 lata by wzrastał, spadał, wzrastał, spadał, wzrastał, spadał, prawda? No to dziwaczne. Przy okazji ty byś ten dom remontował i jego wartość w ogóle by nie rosła. Dziwaczne co najmniej, prawda? No i tak się dzieje, szanowni państwo, z WIG20, że no te spółki przecież są remontowane, są nowe samochody, nowe maszyny, nowi ludzie. Ludzie zarabiają 8 razy więcej niż w 99, a WIG20 kosztuje tyle samo. Więc jest to groteskowe, szanowni państwo, że WIG20 kosztuje 2,5, 2600. Do dzisiaj się cieszymy, że WIG20, szanowni państwo, wreszcie osiągnął cenę z 2011 roku, ale jeszcze nie przebił tej ceny, bo to jeszcze przebić trzeba. No ale nie przebił z 2008, 2007, 2006 i kosztuje niewiele więcej niż w roku, szanowni państwo, prawie że 99. WIG20, szanowni państwo, mógłby dzisiaj kosztować 25 tysięcy. 25 tysięcy, nie 2842, tylko 25 tysięcy. 25 tysięcy, 20 tysięcy. Jakim cudem 20 największych spółek notowanych na polskiej giełdzie kosztuje od 30 lat tyle samo? <laughs> Jakim cudem? No takim, że na przykład ostatnio taki Orlen, czyli spółka Skarbu Państwa z listy WIG-20, wysłała 1,5 miliarda złotych do szwajcarskich banków i nikt nie wie, gdzie jest 1,5 miliarda złotych. No i wiecie, różne rzeczy się dzieją w tych spółkach Skarbu Państwa. Nominaci kacyki partyjne przychodzą do spółek Skarbu Państwa. No i się tak gubią pieniądze i się gubią i gubią, aż zamiast spółki Skarbu Państwa kosztować 10 razy więcej, to kosztują 10 razy mniej. Tutaj jest, szanowni państwo, strategiczna lista spółek Skarbu Państwa. Po to jest ta cała strategia, po to jest to wpajanie, szanowni państwo, motłochowi, że Polakom potrzebne są spółki Skarbu Państwa. W ogóle nie są potrzebne. Niepotrzebne nam żadne spółki Skarbu Państwa.
Łyczek kawki, taka jest prawda. Cieszymy się. Ja mam nadzieję, że to nie jest psikus wyborczy jako Polak. Ja i tak jestem za zlikwidowaniem spółek Skarbu Państwa. Państwo nie powinno posiadać żadnych spółek. To jest kłamstwo, że powinniśmy mieć spółki Skarbu Państwa. To jest po prostu kłamstwo. To jest kłamstwo. Ja jeszcze rozumiem, że można mieć nie to, że kontrolę, tylko można mieć, wiecie, że są regulatorzy i na przykład jeżeli mamy spółki miejskie także, bo obok spółek Skarbu Państwa są spółki miejskie, <laughs> tam, takie, srakie, owakie. Wiecie, generalnie w Polsce jest komunizm. Socjalizmo-komunizm, który... W Polsce jest socjalizmo-komunizm, tak jest. W Polsce chyba jeszcze nie było nigdy prezydenta, który nie byłby funkcjonariuszem, etatystą, partyjnym funkcjonariuszem, etatystą. Ja to tak wymyśliłem, takim etatystą, socjalistą, etatystą i partyjnym funkcjonariuszem. W Polsce, no jedyne Lech Wałęsa nie był funkcjonariuszem, no to różnie tam, no Lech Wałęsa był pracownikiem, o, pracownikiem zwykle takim fizycznym, prawda? No a reszta to są socjalisto, etatysto, funkcjonariusze, prawda? W Polsce ani prezydentem, ani premierem nigdy nie został, chyba nigdy, prezydentem na pewno nie, ale premierem chyba też nigdy nie został żaden przedsiębiorca, człowiek sukcesu, tylko funkcjonariusz, kacyk partyjny, socjalista, etatysta. Nawrocki to jest zwykły etatysto, funkcjonariusz, socjalista. Przecież on się nawet do tego przyznaje, mówi to wprost. Tak samo Trzaskowski, prawda? Tak samo Trzaskowski. No i o to chodzi, że widzicie, no mamy taki psikus. Ja mam nadzieję, że to nie jest psikus, ale ja jestem za zlikwidowaniem jakichkolwiek spółek Skarbu Państwa. Jedyne, co uważam może być, to mogą być regulatory, prawda? Na przykład regulator spółek, na przykład, które, wiecie, no jeżeli są wodociągi miejskie, czy coś, czy coś, prawda, czy nie wiem, elektrownia miejska, czy coś, no to nie musi być zarządzane przez miasto, czyli przez partyjnych kacyków, czyli zawsze źle. Tylko może być to prywatne, ale może być regulator, który mówi, że ma być taki i taki cel, to i to, czy jest taki, czy będzie po takiej i takiej cenie, prawda, czy jednak tam będą, wiecie, nadmierne zyski. Wiem, że to się ludziom nie odpodoba, nadmierne zyski pod tym kątem, że wiecie, będą nam sprzedawać prąd za kilo złota, tak? No o to chodzi, prawda, że wiecie, że sprzedawaliby nam, wiecie, 1 kilowat prądu za 1 kilo złota. O to chodzi, prawda? Ale nie potrzebujemy spółek miejskich, nie potrzebujemy, szanowni państwo, spółek Skarbu Państwa. To jest wszystko siedlisko socjalistów, etatystów i partyjnych funkcjonariuszy. Mamy normalny PZPR. Oczywiście obok tego PZPR-u, całego socjalizmu w Polsce, przez co to sprawia, że że WIG20 zamiast kosztować 25 tysięcy kosztuje 2842 i wszyscy skaczą ze szczęścia.
Chodzi o to, że obok jeszcze są spółki, są jeszcze zagraniczne korporacje, tak? Ale zagraniczne korporacje to oczywiście totalny wyzysk, bo te same zagraniczne korporacje płacą na przykład w swoich krajach podatki, zyski, high paid jobs i nawet jeżeli mają w innych krajach na przykład swoje filie, tak jak, wiecie, jak Lidl, jak Auchan, jak Carrefour, no to w innych krajach muszą płacić więcej na przykład ludziom niż w Polsce na rękę, ale tam na przykład rzeczy są w tych samych cenach co w Polsce, może trochę drożej, a nawet bardzo często taniej, prawda? Więc mamy tak, polska gospodarka to jest taka gospodarka, gdzie mamy ten cały PZPR, tych wszystkich komunistów, socjalistów, tych funkcjonariuszy, etatystów, prawda? No i to jest ta spuścizna komunistyczna PRL-u, ten cały socjalizm, który no, sprawił, że Polska jest skrajnie wyniszczana gospodarczo. Po drugiej stronie, żeby Polacy sobie myśleli, że w sumie to mamy wolność gospodarczą i kapitalizm, no to pałeczkę przejęły władzę, na przykład handel do Polaków nie należy, no to przejęły władzę zagraniczne korporacje i się wmawia Polakom, że to jest dobre. To w ogóle nie jest dobre, prawda? Ani nie jest dobre to, że zagraniczne korporacje, jak francuskie i niemieckie korporacje, przejęły w Polsce handel. Koniec, kropka. Szanowni Państwo, bo handel, duże korporacje handlowe, one nie są żadną wartością dodaną. One nie produkują nic, wiecie, one nie produkują, nie wiem, technologii czy tam czegoś, to nie jest żadna wartość dodana, to po prostu taki wielki hangar, w których się układa na półkach, szanowni Państwo, sklepowych produkty, które produkują fabryki. <laughs> I tyle. To nie jest żadna wartość dodana. I przede wszystkim te wielkie powierzchniowe sklepy powinny płacić wszystkie podatki w Polsce. Tak samo powinny, high paid jobs powinny być w Polsce i zyski powinny zostawać w Polsce. Tak powinno być. No ale też nie jestem fanem spółek Skarbu Państwa. To po prostu powinno należeć do Polaków, do polskich rodzin i tak dalej, szanowni Państwo. Taka to jest rzeczywistość. Zaś jeszcze jest ta trzecia sfera gospodarcza w Polsce, czyli działalności gospodarcze i małe polskie biznesy, które są totalnie niszczone wielkim ZUS-em, wielkimi podatkami, administracją, dlatego miliony Polaków wyjechało z Polski. No i jeszcze jest oczywiście polska oligarchia, prawda? Że tu pokazyła, jeszcze jest polska oligarchia, która w ogóle nie szanuje Polaków, która, szanowni Państwo, umawia się na Polaków razem z państwem polskim, nawet za Tuska, prawda? Czyli właściwie definicja quasi-faszyzmu <laughs> jest tutaj spełniona. No i tyle. Cieszymy się, szanowni Państwo, niezmiernie, że taki psikus nam na razie wyszedł, 2842 dziwota, prawda? Złoto wzrasta setki procent, a spółki Skarbu Państwa nie potrafią nic wzrastać, właściwie nie wzrosły. W realnych pieniądzach spółki Skarbu Państwa kosztują tyle samo, co 30 lat temu. Szanowni Państwo, to jest kuriozum, ale pieniędzy tam zostało wrąbanych 30 razy więcej niż 30 lat temu. Taka jest prawda.
Cieszymy się, no ale szanowni państwo, to jest taka pociecha dla biedaka, który dostał akurat kromkę chleba i oczekuje, że jeszcze ktoś mu ją posmaruje masłem. Pozdrawiam, do usłyszenia już wkrótce. Cześć!